Hej kochani, dzisiaj mamy pierwszy śnieg Viziona. Wiziuś jeszcze nie był na śnieżku. Tak samo. Ten pan, czy pani, o ja, ten, tylko Vision był, Raven znaczy był na śnieżku, ale się nie spodnie, dwie pary spodni, trzy pary skarpetek. Ale dobra. Trzeba wyczesać naszego pana. Znaczy ubrać, nie będę go ubierać w derkę, bo... A i właśnie pada śnieg, sypie pięknie. Ale dobra. Czekaj. Okej. I idziemy na myjeczkę. I przyjedzie mi nowy horsik niedługo. Ja go przywiążę. Mam go już przywiązanego. I no, pierśnik biorę, wodzę. I jeszcze na głowie. I ja założę i do was wracam. I już jest ubrany. No dobra. Wziąłem kantarek i będziemy już szli. Pięknie. Tak wyglądam. Nie wiem, jak będę jeździć. Eju, jak ślicznie. Sypie śnieżek. Dobra, idziemy. Jeju. Ale ślicznie. Brr. Listopad, a my już tu mamy śnieg. Ej, ja się muszę wytarzać w tym najpierw chyba. Już? To jest śnieg. Dobra się? Ej, ale już nie tu. Chłopie. Już cały mokry. Ja będę ci musiała ręcznik dawać. Ty nie lubisz ręczników. Już to przeżywałeś. Oj, jak pięknie. Ja już na niego wsiadłam jak coś. Ale nie, no jest tak pięknie. Czekam, aż spadnie na aparat. Ciekawe, jak to wygląda.
Nie wiem. Zdejmijmy. Dzisiaj możliwe, że będę mieć GoPro. Ale dobra, ja się stępuję i teraz wracam. Ten oto pan postanowił, nie, ja będę brykać. <laughs> Raz się z tego śniegu wydrobić. Oj, widzisz, no nie no, ja go zabiję kiedyś. Sorry, że to robię telefonem, a nie ręką. Próbujemy robić GoPro.